Dziękuję, panie marszałku. Ja właściwie to chyba mam cztery pytania. Pierwsze pytanie. W artykule szóstym mówi się, że odnośnie tej dobrej reputacji również będą uwzględniane naruszenia przepisów poza granicami kraju. Chciałem się zapytać, czy uwzględniając aktualne realia, te obecne teraz, będziemy mogli sprawnie reagować na tego typu naruszenia przepisów. Czy, czy rzeczywiście w Unii Europejskiej, z Unii Europejskiej te zgłoszenia do nas dopływają? Drugie pytanie, takie bardziej szczegółowe, tam jest mowa o co najmniej dwóch prawomocnych karach grzywny. Rozumiem, że te kary, na przykład dwie, one nie muszą być w jednym roku, tylko mogą być rozłożone na, na przykład no, w okresie nawet dwudziestu lat. Bo tutaj nie mamy określonego czasu okresu. Jeśli nie mamy, to rozumiem, że może być to okres życia nawet. Kolejne pytanie dotyczy nieproporcjonalności i to dotyczy tego, o czym tutaj wspominał już senator sprawozdawca, właśnie, że istnieje interes społeczny kontynuacji działalności gospodarczej przez przedsiębiorcę, jeśli by to spowodowało w znaczący sposób wzrost poziomu bezrobocia w miejscowości, gminie, albo też utrudniłoby zaspokojenie potrzeb ludności w zakresie publicznego transportu zbiorowego. Wtedy oczywiście ten interes społeczny by spowodował, że ten ktoś nie byłby, dalej miałby dobrą reputację. Ale jak dalece ten interes społeczny oddziaływuje, bo wiemy, że to naruszenie przepisów również może dotyczyć bezpieczeństwa, czyli wtedy mamy już bezpośredni wpływ na zdrowie i życie. Jak może wobec tego zaspokojenie potrzeb ludności czy bezrobocie przeciwdziałać, że tak powiem, odebraniu dobrej reputacji przy tych drastyczniejszych naruszeniach przepisu? I czwarte pytanie to powtórzę, mianowicie czy odnotowano w świetle obecnych przepisów przypadki skutecznego zakwestionowania dobrej reputacji krajowego przewoźnika drogowego?
Dziękuję, panie senatorze. Pan senator Rulewski, proszę.
Moje pytanie dotyczy tego, co już zadałem, nie dostałem precyzyjnej odpowiedzi, czyli wykonywania działalności pozapracowniczej działalności transportowej, szczególnie jednoosobowe podmioty gospodarcze. Jak ta sytua- jak to będzie weryfikowane?
A w ślad za tym oczywiście karane, co musi, ma swoje iunctim konstytucyjne. No i drugie zagadnienie, nie da się ukryć, że działalność zarobkowa tychże podmiotów no, była konkurencyjna wobec, panie ministrze, innych zagranicznych podmiotów z racji tego, że nie przestrzegano wszystkich przepisów. Czy w związku z tym nie zwiększy się bezrobocie?
Dziękuję, panie senatorze. Pan senator Świeykowski, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja takie może trochę naiwne pytanie, ale kręcąc się chociażby po Warszawie, widzę całą masę ludzi sprawujących takie usługi jak kurier na rowerze na przykład. Też jest użytkownikiem ruchu drogowego i tak dalej. To jest pewnie też zarejestrowana, może być zarejestrowana jako jednoosobowa działalność gospodarcza. Czy też będzie obowiązywał tachograf na rower? Dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze. Proszę bardzo, panie ministrze.
Nie, no właśnie, żeby, żeby uciąć dowcipne odpowiedzi, to zacznę od senatora Świeykowskiego, <laughs> panie. I z innych względów mam zadłużenie towarzyskie u senatora Świeykowskiego, w związku z tym zawsze o, zadłużenie towarzyskie mam. W związku z tym, panie senatorze, na rowerze nie można świadczyć transportu, usług transportu drogowego. W związku z tym automatycznie jest wykluczony rower. W związku z tym, ja nie wiem, teoretycznie, ja nie wiem, z inżynierskiego punktu widzenia, czy, nie, czy jest do zapięcia tachograf w rowerze, czy da rady zebrać wszystkie informacje o tym? Może tak. Może rzeczywiście, żeby zapisać historię tego, co się działo na drodze, nie? I to jak gdyby ucina nam, nam dyskusję na ten temat. Czas pracy podmiotów jednoosobowych. Rzeczywiście w tej ustawie oprócz tego pakietu wdrożeniowego, jak wygląda dostęp do zawodu przewoźnika, regulujemy jeszcze tę, tę drugą sprawę. Ja, ja przypomnę może dla, dla systematyki, nie z własnej winy, sama Unia nie bardzo wiedziała, czego chce. Tam było dwa razy zmiana decyzji po dwóch latach, że, że regulować czas pracy, nie regulować czasu pracy. W związku z tym my też tak jak gdyby na doklejkę w tej chwili reagujemy po tych niezdecydowaniach unijnych, w jaki sposób to zrobimy. Na piśmie, poprzez kontrolowanie dokumentów w obowiązkach Głównego Inspektora Transportu Drogowego. Takie są lakoniczne zapisy, żeby tego nie przeregulować. W związku z tym czas pracy podmiotów jednoosobowych jest regulowany w ten sposób. Powtórzyć?
Nie, na piśmie, na podstawie dokumentów. On ma pisać, ma napisać, oświadczyć, a inspektor transportu drogowego sprawdzi dokumenty i powie, czy, czy tak jest, czy tak nie jest. Dokładnie. Panie senatorze, możemy dojść do absurdu takiego, że e, sprawdzanie czasu pracy jednoosobowych firm, ale żebyśmy wiedzieli, o jakiej skali mówimy. To, to jest po prostu kosmos. W związku z tym nie dajmy się zwariować, a szczególnie mamy do czynienia z sytuacją, że jednoosobowy podmiot będzie prowadził tak dokumentację, tak będzie jeździł, żeby wszystko pasowało, żeby grało wszystko. W związku z tym nie, nie róbmy prawa nierealizowalnego, w związku z tym napiszmy tak to prawo, żeby, żeby można było je zweryfikować z życiem. No, panie senatorze, pan wierzy w to, że jeżeli byśmy napisali, że on nie może pracować dłużej jak sześć godzin, on będzie pracował sześć godzin? Będzie pracował tyle, ile trzeba. W związku z tym nie twórzmy fikcji. Jeżeli coś jest nieweryfikowalne, i to jest problem w całej Europie, stąd między innymi torsje unijne takie, czy z jakiej, z jakiej mańki się do tego zabrać. W związku z tym zostało to, wolałbym nie dyskutować na ten temat, bo trochę żenujące to jest. Natomiast dobra reputacja. Rzeczywiście e, zacznę może od tego, że e, wprowadzenie w życie e, kary za dobrą reputację, za brak dobrej reputacji, za dobrą reputację, o rzeczywiście, to niezła figura. No. <laughs> Miało być na poważnie, ale się przez chwilę zrobiło. Za brak dobrej reputacji po spełnieniu, zaistnieniem katalogu tych przesłanek, które są ustawowo zdefiniowane. Natomiast pan senator zauważył, ile jest bezpieczników po drodze. W związku z tym wprowadzenie tej kary za, dobro, za brak dobrej reputacji nie jest proste. Na samym końcu e, jest domniemanie zaistnienia przesłanek, że zaburzy to rynek pracy, że społecznie szkodliwe i to ma na końcu ocenić organ. To jest taki ostatni wentylek bezpieczeństwa, że jeżeli się okaże, że dostał o ileś mandatów za dużo, bo zakres prawa możliwego do złamania w tym obszarze wbrew pozorom nie jest mały, bo to i przepisy celne, i prawo pracy, i zachowanie w, w, w ruchu drogowym, no mnóstwo, mnóstwo rzeczy możliwych do, do złamania i to się, to się ma na to składać. W związku z tym e, Pan, to chyba pan senator mówi o tym, że nie ma y, y, granicy czasu. Czy to ma dwadzieścia lat, czyli te kary wygasają same z siebie. Bo o tym, że ktoś mandat dostał, to, to ja nie wiem, chyba po dwóch latach ma i przestaje być notowane, że taki fakt miał miejsce. W związku z tym nie trzeba tego doregulowywać, bo to już, już ma miejsce. W związku z tym nie, nie będziemy dwa razy się zajmowali tym, co już jest uregulowane. Jest przepływ informacji, lepszy, gorszy, bo to nie od nas zależy, jeżeli chodzi o karanie kierowców za granicą. To e, ja wróciłbym może, bo tu już chyba nie była do końca precyzyjnie udzielona odpowiedź, jeżeli chodzi o skutki dla wprowadzenia tej ustawy. Proszę Państwa, regulujemy dostęp do zawodu. My za wiele nie rozrabiamy w tym wszystkim. My raczej sankcjonujemy to, co jest. My nie zmieniamy uprawnień i zasad wydawania dostępu do zawodu przewoźnika w transporcie międzynarodowym i w transporcie krajowym. Nie ma nowych kwitów, nie ma nowych instytucji, nie ma nowych ludzi zatrudnionych. Po prostu to, co jest w tej chwili, pasuje do systemu unijnego. Natomiast o czym my mówimy? Mówimy o największej branży transportu drogowego w Europie. W związku z tym nam jest na rękę ta ustawa, żeby inni się ucywilizowali, jeżeli chodzi o dostęp do zawodu. Żeby był po prostu porządek. My u siebie, ze względu na straszną presję rynku, biznesu, zrobiliśmy to wcześniej. Sami przewoźnicy wymogli na nas to, żeby tu panowały odpowiednie zasady dostępu do zawodu. Oni tego chcieli. W związku z tym myśmy już wcześniej jako rząd lata temu zareagowali, myśmy to zrobili. Natomiast dobrze, że w innych krajach się to dzieje, bo nasz potężny transport będzie konkurował uczciwiej. Znaczy z nami będzie konkurencja uczciwsza jak, jak do tej pory. W związku z tym chciałem, żeby te słowa padły, bo to jest dla nas ważne. Chyba tyle, panie marszałku.